Cześć, tu Adis, to pierwszy odcinek z Garry's Moda. Tak, Garry's Mod. Kilka słów o Garry's Modzie. Garry's Mod to była modyfikacja do C S A Source'a, lecz tak się rozbudowała, że od dwa tysiące szóstego jest samodzielną grą. Yy, można tutaj dodawać wszystko, addony, wszystko po prostu co się chce. Sandbox, widzicie, to jest gra sandboxowa. Dobra, zacznijmy sobie od stworzenia nowego jakby świata. Oczywiście tradycyjna mapka, najzwyklejsza, i w tym odcinku nie mam żadnych addonów. Nic, to jest mod. To wtedy zrobię z tego serię. Dzisiejsze wszystko to omówimy. Dobra, za chwilę. Dobra, już się prawie naładowało. Jak widzicie, mamy pasek broni. Oj, czekajcie, muszę sobie ściszyć grę w słuchawkach, bo trochę. Okej. Mamy, jak widzicie, do góry mamy, możemy sobie wybrać broń. To jest taka podstawowa broń z Half-Life'a. Yy, dobra, więc pierwszą taką bronią jest łom, to też popularny z Half-Life'a. Drugim jest Gravity Gun. Co robi Gravity Gun? Zespawnuje sobie taką jedną rzecz, na przykład taką butlę. I mogę go wziąć, przenieść, a oprócz tego mogę to wystrzelić. Albo wziąć i też wystrzelić. Dobra. Trzecią taką bronią jest Psychi... Psychic Gun, w którym możemy brać wszystkie przedmioty, osuwać, stawiać. Dobra. Drugą jest pistolet dziewięć milimetrów z Half-Life'a. Drugą trzysta pięćdziesiąt siedem Magnum, również z Half-Life'a. S M G z Half-Life'a. Pulse Rifle, czyli ci, którzy używali, używali kombinaci. Kombinat, znaczy się. Shotgun. Oczywiście kusza sławna. Granat, który ma dwie funkcje. Takie dalekie rzucenie i takie jakby, wiecie. I R P i wyrzutnia rakiet, która jest namierzająca. Zobaczcie, mogę sterować rakietą. Na przykład tu wezmę i mnie zabije. Albo nie zabiło. Oczywiście Tolgan, czyli tutaj wszystkie targety, mogę sobie na przykład balon zrobić kolory, takiego koloru jakiego chcę. A dobra, to nie to. Yy, Tolgan. O, patrzcie, baloniki, mogę do nich sobie strzelać. Mogę sobie zrobić lampę. I to świeci.
Oczywiście mogę sobie spawnować różne rzeczy z różnych gier. Ja na przykład tutaj mam z Portala, z Half-Life'a, z C S A, Source'a, z, z jakiegoś Doda, nie wiem, Team Fortress. Mogę sobie browse, czyli tutaj też są przedmioty. Tutaj N P C. To są te podstawowe z Half-Life'a, doktor Clarier, Medic, G-Man. O, widzicie, tutaj sobie mają, nawet mogę im dodać broń. Patrzcie, tutaj mogę dodać broń. Na przykład R P G. Wezmę kombinat. Albo gdzie jest kombinat? Tu. I on będzie do mnie z tego strzelał. Albo do niej. To się zastanawia. Ups, sorry. I dostał. Dobra. Oczywiście mogę sobie spawnować broń. Na razie tylko z C S A, gdy, ale planuję sobie grać Idiot Pack, który oczywiście będę miał więcej broni. Nie tylko z C S A, ale na przykład z Black Opsa. Mam coś, ta-, coś takiego, taką dziwną broń. Machats Gun, czyli tak, takie roboty, które latają za graczami, za potworami, znaczy za potworami, wiecie, za zombie. Ma i broń z C S A oczywiście, oczywiście Source'a. I tu właśnie mogę z nich celować, a w zwykłym C S-ie tego nie było. Ja sobie wezmę Glocka, moja ulubiona broń z C S A. Dobra. Kolejną zakładką jest Vehicles, czyli samochody. No, znaczy samochody, no po prostu są trzy pojazdy i taka, taki poduszkowiec i krzesła, na które można siadać, a z tego też można zrobić zajebiaszczy pojazd. Na pierwszym to jest coś takiego. Mogę sobie zmienić widok. O, widzicie? Mogę na przykład... I na przykład to jest coś fajnego, że jakiś samochód jest wolny, to ja mogę zrobić, tylko muszę to znaleźć. Yy, light, nie, gdzie to było? Chyba tu, tak, tu. Mogę sobie wybrać ikonkę i to będzie tak jakby nitro. Mogę sobie wziąć ten, yy, jak, jaka szybkość, patrzcie, na przykład coś takiego. Na przykład ja tu zrobiłem siedem. A dobra, to jeszcze sobie chyba z trzy. Patrzcie. Kurczę, coś nie chce działać, ale... Aha, bo może spróbuję na tym pojeździe. To jest P S oczywiście z Half-Life'a teraz. O, i to jakby przyspiesza, że jak jadę... Patrzcie. Widzicie? Od razu szybciej.
To jest jakby takie nitro. Od razu szybciej jedzie. Zobaczcie, nawet, nawet nie muszę naciskać W, czyli do przodu. Mogę też tym sterować. Dobra. Co tu jeszcze jest? Jeszcze ostatnia zakładka N T S, czyli takie jakby specjalne przyrządy. Pokażę wam o Bouncy Ball, którą, która gdzieś zniknęła. Ale jest taka, to jest taka fajna kulka, którą mogę wszędzie strzelać. Dobra. Oczywiście coś, czego nie znam. To jest chyba bomba, o ile się nie mylę. Okej. Materiały oczywiście wszystkie, wszystko mogę po prostu zrobić tutaj. Wszystko mogę powgrywać, wszystko mogę zrobić. Okej, może coś, nie wiem, zbuduję. Tutaj mam... O, wybuchowe beczki, też można z tego fajne zrobić ten. Oczywiście jest latarka. O, patrzcie, mogę też latać oczywiście. Na przykład mogę te beczki wystrzeliwać, nie wiem, mogę zrobić desant, mogę poustawiać jako miny. Mogę... O! Patrzcie, wybuchają. Jeszcze są takie kanistry, które dają ogień, ale... Ale dobra, teraz mi się nie chce szukać. Oczywiście rzeczy z C S A. Wezmę sobie komputer na przykład. Na przykład tutaj widać jest Windows X P. Command line jest otwarty. O, wziąłem zdjęcie. Czekajcie, muszę wziąć kosze, y, kus, kuszę. Jak widać, tutaj nawet jest C S. O, widać tutaj C S A. Dobra, nie widać. Oczywiście wiele, mogę sobie wgrywać wiele różnych map. Dobra. To są miny, o jeśli nie mylę. Tak, to są miny. To jest bardzo fajne, bo to są takie miny przylepne. O, widzicie, zginąłem. Czekajcie, mogę też... Hmm, zabiłem się. Też oczywiście jest wiele komend. A, teraz może coś zrobię pożytecznego, a nie, że ciągle. Dobra, ja nagrywam dziesięć minut. Na przykład, nie wiem, zrobię z wanny samochód. Znaczy z wanny, z tego czegoś samochód.
A właśnie, jeszcze jest coś fajnego, że mogę zrobić sobie działko, patrzcie. I tu strzela. No i się zabiłem. Oczywiście wy nie słyszycie dźwięku z gry, ponieważ no nagrywam jednym programem i byście słyszeli dźwięk z gry, jak na przykład bym nie grał na słuchawkach, ale za to teraz gram na słuchawkach i dzięki temu macie mnie głośniej, a tak to byście mieli mnie ciszej. Dobra. Game over. Nie wiem, co to robię. Aha, to ten. Wezmę sobie puszkę i sobie sobie coś. O. I sobie koło też zrobię. Will, Will, o tu jest. Sobie coś takiego zrobię. Czekajcie, nie wiem, jak to naprawić. O, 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 tak jest, jest. Will. O, jest, dobra. osiem i pięć. To jest, o, osiem. Ach, trochę w powietrzu zrobiłem, ale za to ten to działa. Te dopalacze. O, widzicie, mogę sobie tym jeździć. Dobra, ale <laughs> beze mnie tu nie jeźdź. Wiecie co, zrobię sobie krzesło, żeby tam... Aj. Wiecie, muszę to namierzyć, o. Aj, bo mi się zabiło to. Oczywiście fizyka w tej grze jest. Pomimo, że to jest trochę stara gra, no ale wiadomo. Prawie dziesięć lat, ale bardzo dobra. Też muszę uważać, żeby stąd nie wypaść. Ja myślę, że to było na wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Cześć! Jeżeli chcecie serię, oczywiście osiem łapek musi być. To jeszcze raz, cześć!